A czemu jadą?
Bo nie ma białego!
Jadą!
To Panie Michale, prosimy o podsumowanie zawodów, które rozgrywane są w okolicy Bochni, w Bochni. Z perspektywy tak doświadczonego zawodnika, jak Pan ocenia organizację zawodów?
Ja myślę, że nie będę tutaj akurat z racji, że jestem z tego miasta i po części tutaj organizował również i urząd do tego się przyczynił, mówił nieprawdę, więc powiem prawdę. Ja sądzę, że naprawdę było bardzo dobrze zorganizowana impreza. Nie było żadnych tak przysłowiowych obsłówek. Wszystko poszło ładnie, zgodnie z planem. Bardzo dobre zabezpieczenie. Także myślę, że jest okej.
Pański plan na te zawody to był trening, testy jakieś przed Karkonoskim, czy takie było tempo już rajdowe, wyścigowe?
Nie no, w pełni trening. Tutaj w pełni pojechali. A co? Chodźcie, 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 chodźcie. W pełni treningowo, bo w czwartek mieliśmy dość spore testy, dość może nie tyle długie, ale intensywne, jeżeli chodzi o różnego rodzaju ustawienia samochodów. I teraz tu chcieliśmy to na tych 6 odcinkach wszystko przetestować, od A do Z przetestować, posprawdzać jeszcze, czy jest wszystko w porządku. Także praktycznie co odcinek, co pętlę wyjeżdżaliśmy na zupełnie czymś tam innym, może nie jakoś diametralnie, ale bądź to inny setup zawieszenia, bądź też dyfrów, także no, sporo takiej ciekawej pracy i myślę, że to będzie.
To już na koniec proszę o komentarz postawy Mateusza Kubata, który na jednym z OS-ów zrównał się z panem, a jeden OS wygrał.
Tak.
Także tu proszę o komentarz tej postawy, gdzie był debiut w aucie czteronapędowym.
No chyba samo to mówi za siebie. W sumie ja się spodziewałem, już na testach Mateusz bardzo dobre czasy robił, także spodziewałem się, że tu pojedzie szybko i tak pojechał, no przecież to jest zawodnik. Jeden chyba z lepszych na tą chwilę w Polsce.